Witam serdecznie na kanale Krystian Śmiałek. Moim gościem dzisiaj jest pan szanowny Marcin Najman. Witam serdecznie.
Witam was serdecznie. A, piona, piona, cześć wariacie.
<laughs> Ale niezręczna sytuacja wyszła.
Nie, dlaczego? Już spokojnie, już zauważyłem.
Będziemy rozmawiać o High League, bo to jest na pewno bardzo ciekawy temat, ale bliżej jest do Fame MMA. Jak się pan zapatruje na ten double main event? Dobrze to mówię? Chyba tak. To jest dobra.
Double main event, tak?
Tak.
A kto walczy?
Ferrari kontra Błoński, a później Ferrari kontra Dubiel.
Ale walczy dwóch na jednego, czy jak?
Nie, nie, nie. Najpierw walczy Ferrari kontra Kacper Błoński i niezależnie od wyniku, jeżeli tylko lekarze się zgodzą, to Ferrari może wyjść do Dubiela i walczyć 15 minut później.
No.
Dobra decyzja? Ciekawa to będzie, czy jednak zawodnik taki freak fightowy nie powinien aż tak się narażać?
Zobaczymy, no tak naprawdę to będzie kluczowa decyzja lekarza chyba, nie? Bo to lekarz dopuszcza do walki, więc myślę, że to chyba lekarz zdecyduje o tym, co się będzie działo.
Mhm. A czy w takim zastosowaniu, jeżeli by pojawiła się taka oferta, niekoniecznie z tymi rywalami, ale z innymi, z którymi ma pan konflikt ze strony High League, podjąłby pan taką decyzję, czy to jednak już nie ten czas, żeby aż tak szaleć?
Pewnie, że tak, tylko musiałbym mieć czas, żeby zejść na chwilę, się czegoś tam napić, chwilę odpocząć. Jasne, no przecież ja w takich turniejach jednodniowych też brałem udział. W Mistrzostwach Polski 3 walki miałem w kickboxingu. No wiadomo, że to już nie te lata. To był 99 rok, no ale też nie tacy rywale jak w Mistrzostwach Polski. No także spokojnie. Jeżeli by trzeba było, to nie ma problemu.
Mhm. A z kim?
No.
Adamek, a później pan Jacek Murański?
Nie, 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 nie. Znaczy nie, no wiesz, to najpierw ta stara gangrena, bo to jest właściwie bez żadnego zagrożenia walka, a później ewentualnie Adamek. No to jeżeli byśmy tym torem szli myślenia, natomiast ja myślę, że to by było tak troszkę takie kanibalistyczne, bo to przepalanie dwóch dużych tematów, więc trzeba moim zdaniem rozsądniej by to było dla organizatorów rozdzielić jednak na dwie gale.
Mhm. Mhm. A ja tak zauważyłem, że pan to ma konflikt z całym światem. Cały świat kontra pan Marcin Najman.
A ty? Też masz do mnie coś?
Nie, ja nie mam.
No to jaki cały świat, no?
<laughs> Chodzi mi o świat oczywiście osób popularnych. Ja do takowych się nie zaliczam raczej.
Że wszyscy popularni mają konflikt ze mną?
Tak mi się wydaje, naprawdę.
Przestań, wariacie, coś.
No naprawdę.
Nie, no.
Proszę pana, ktokolwiek by się wypowiadał na pana temat, to raczej to jest negatywne. Dlaczego?
Co ty pieprzysz? <laughs> Kurwa, co ty gadasz, człowieku? Kto? Gdzie? O czym ty mówisz?
Chociażby szalony reporter Jacek Murański, Mateusz Borek, no można by wymieniać naprawdę.
No. No ale to poczekaj, to To są takie najważniejsze persony, jakie ty znasz?
Nie najważniejsze, ale są to osoby popularne, publiczne, no nie można tego...
No ale ja ci powiem o iluś osobach bardzo popularnych, z którymi mam bardzo dobre relacje, więc jakby no to nie jest tak. No są osoby, z którymi jestem skonfliktowany, ale jest bardzo wiele osób, z którymi mam bardzo fajne, poprawne relacje, no.
Mhm. Czyli to się wyrównuje.
No ty tego nie zauważasz, no więc
Bo nie jest, no. <laughs>
jesteś albo nieprzygotowany, albo masz jakąś tezę z góry założoną, próbujesz ją przeforsować, albo prowokujesz, no nie wiem, co robisz.
Nie, zadaję pytania tylko.
No to takie prowokacyjne, no nie, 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 nic tych rzeczy.
Tak, to przykro mi, że pan tak to odebrał, bo nie...
Nie, no spokojnie, wariacie, przestań, wiesz, nie na takie pytania odpowiadałem. Dawaj, dawaj dalej.
Tak, też to zauważyłem. Panie Marcinie, pytanie o pana Jacka Murańskiego, który ostatnio jest o nim bardzo głośno, ponieważ zaczął pozywać osoby. Najpierw dziennikarza z kanału Antyfakty, później Szalony Reporter.
Wiesz co, ja wiem, jaka jest geneza jego konfliktu z tym dziennikarzem z Antyfaktów, wiesz, i bardzo szkoda, że ten dziennikarz nie ma jakby no, namacalnych dowodów tego, co Murański mu zrobił, wiesz?
Jak pan się do tego odnosi?
Bardzo szkoda, bo ja wiem, co zrobił. I wiem, kto kogo tutaj powinien, jeżeli coś już pozywać. To na pewno nie w tą stronę, tylko jak coś, to właśnie ten dziennikarz, tą starą gangrenę. A co do pozwów, no to niech on lepiej uważa, żeby jego nie zaczęli pozywać, wiesz?
Mhm.
To jest moja odpowiedź.
A pan się nie obawia pozwu ze strony Marcina, przepraszam, ze strony Jacka Murańskiego?
Jakiego pozwu? O co?
Pan Jacek Murański pozywa osoby, które mówią przeciwko niemu i uważa, że jest to pomówienie, że jest to szkalowanie. A pan też się wypowiada na jego temat. Nie ma obawy?
Że jest kompletnym debilem, no przecież to każdy wie, no to niech mnie pozywa. No przecież to każdy wie, to jest oczywiste, no.
Chociaż dziennikarz z Antyfaktów powiedział, bo nagrał odpowiedź do tego.
To nie tylko debil, to jest kawał skurwysyna, który dzieci zaczepia. Między innymi moje dziecko zaczepił.
Mhm.
Skurwiel jeden. Nawet mi nie mów takich rzeczy, bo tylko mi się ciśnienie podnosi. No kurwa, i on jeszcze bezczelny, on pozywa, no to żeby tylko, to niech tylko się pilnuje, żeby jego nie zaczęli pozywać, bo jak ludzie zaczną jego pozywać, to on się kurwa od tych pozwów nie opędzi. No.
Ale dziennikarz z tych Antyfaktów nagrał odpowiedź do tego i powiedział, że taki pozew nie wpłynął, że było to kłamstwo ze strony pana Jacka Murańskiego. Czy to jest zaskoczenie?
Pierwsze kłamstwo? Człowieku, takich rzeczy to można by było na pęczki wymieniać, tych bzdur, które on gada. Mówię o tej starej gangrenie oczywiście.
Mhm. A jeżeli chodzi o, już kończąc temat pana Jacka Murańskiego, bo tutaj <laughs> tak, bo się robi nieprzyjemnie.
No daj, trzeba kończyć, bo to się nieprzyjemnie się robi. Nieprzyjemnie się robi, no.
<laughs> Kończąc ten temat, na High League zawalczy pan, zawalczy także pan Jacek Murański.
Liczy pan na pojedynek, rozumiem, z panem Jackiem Murańskim.
Tak, tak, liczę na to, że trafimy w pierwszej parze na siebie, bo poczekaj, każda inna ewentualność spowoduje, że w przyszłości już tej walki no raczej nie będzie, bo Murański z kim by nie walczył w tym turnieju, dostanie wpierdol i to będzie już czwarty wpierdol po kolei, który dostanie.
I jak ta walka przebiegnie według pana?
No to jak zbudować emocje po czterech jego wpierdolach i właściwie no stuprocentowej frekwencji, nie frekwencji, tylko tej stuprocentowej skuteczności, jeśli chodzi o porażki. No. Więc jakby no ciężko by było zrobić walkę moją z nim po tym, gdy on czwarty raz dostanie.
Mhm.
Więc bardzo liczę na to, że go wylosuję.
Dobrze. Rozumiem, że w tym roku tylko turniej High League wchodzi w grę, czy raczej innych walk nie może?
Człowieku, ty mnie chcesz, kurwa, zajechać?
<laughs>
Daj mi, kurwa, trochę odpocząć, kurwa, tu turniej, walki co 3 miesiące, daj no odpocząć trochę.
To raczej, jeżeli załóżmy pan Tomek Adamek się nie zgodzi się...
A nie, no na Adamka to ja zawsze mam czas.
<laughs> A na Boxdela miał być sparring.
<laughs> Nie, nie, no na Bąbla też mam zawsze czas. Nie, no na takie persony,
<laughs> No i cały czas są konflikty, no o tym mówię.
na takie persony to ja zawsze mam czas. Zawsze i o każdej porze.
<laughs> Czyli rozumiem, że sparring z Boxdelem?
Z Bąblem o każdej porze.
Nadal oczekuje pan tego sparingu, czy już odpuścił sobie pan go?
No mówiłem mu, że do świąt, że teraz się przygotowuję, no teraz już są przygotowania pod walkę, no to w naturalny sposób ja nie mogę robić takich rzeczy, bo to są zapisy kontraktowe, kiedy ja nie mogę ryzykować, ja nie mogę ani żadnych ryzykownych sportów uprawiać w tym momencie, tak?
Zapis.
Ja nie mogę na motorze jeździć, wiesz, wyścigowym, ja nie mogę tego typu rzeczy robić, bo to jest złamanie kontraktu. I ja to doskonale rozumiem, bo nie po to ktoś inwestuje ogromne pieniądze w galę, w przygotowanie, w promocję, żeby potem ktoś w tak bezmyślny sposób to popsuł. No przecież były już sytuacje, kiedy ten kurwa Don Kasia tam kozakował, kozakował, poszedł, kurwa tam wyzywał Tyburskiego, Tyburski poszedł, przyjebał mu w łeb, kurwa, i mu, kurwa, ucho zmiażdżył, nie? Pamiętasz, była taka sytuacja, więc do takiej sytuacji nie wolno dopuszczać. Natomiast w pierwszy dzień, bo to muszę przyjechać, wyspać się, w drugi dzień po walce ja jestem dostępny, nie ma problemu.
Naprawdę? Tak. Kurczę, to pan tutaj odważny jest.
Ty normalny jesteś? Ty normalny jesteś, kurwa? Jak naprawdę? No co ty, kurwa?
<laughs> Jestem w szoku.
To normalna rzecz, no.
Osoby, które walczą, raczej po walce to myślą, dobra, teraz tydzień wakacji, 2 tygodnie wakacji.
No jak tydzień wakacji, jak ja przecież już 2 dni po walce na niego czekałem. Z orkiestrą.
To było tak, to prawda.
Z orkiestrą, fanfary, wszystko przygotowane, wszystko zdążyłem przygotować. Powitanie nawet na taką personę.
I nie szkoda pieniędzy, że się nie pojawił?
Nie, no, no co zrobić, no co zrobić, no. Ja tylko mam nadzieję, że w końcu mu to rozwolnienie puści, bo jak go kurwa wtedy chyciło, tak go trzyma do teraz.
I ta chłopina już waży, kurwa, z 90. Ja nie wiem, tam jest jakiś problem. Ja tam wysłałem pieluchę oczywiście, żeby to trochę tam wspomóc to wszystko, co tam się dzieje, ale oni muszą go gdzieś zabrać. Jakiś węgiel musi mu ktoś, kurwa, wykupić w aptece, bo jego, jak ta sraczka go złapała wtedy, tak go trzyma do dzisiaj. No, chłopa już prawie nie ma, kurwa. No.
A czy Boxdel, jeżeli by schudł dużo, to dalej by pan był zainteresowany walką z nim, czy jednak to by było nie, no za chudy jest, to nie ma sensu, bo tutaj to już w ogóle nie ma szans ze mną, jak jest za chudy. Jak to by wyglądało?
Nie ma żadnych szans, czy jest gruby, czy jest chudy. Bez znaczenia.
A jak będzie umięśniony? <laughs>
Młody, kurwa, skąd ty się urwałeś, kurwa?
Dobrze, zmieńmy temat, bo faktycznie tutaj już schodzi na bardzo dziwne tematy.
Skąd ty się, kurwa, urwałeś? Dawaj, dawaj.
<laughs> Nawiązał pan do Don Kasjo, więc kończąc wywiad zapytam o właśnie Kasjusza. Kasjusz, można było zauważyć, że szuka rywala. Już dzwonił do High League na bodajże rundkach.
No szuka, prosi się, no bo już, kurwa, no co, no już prawie nikt o nim już nie słyszy, już ten blicht już zniknął, no i szuka czegokolwiek, no, dla siebie.
Czy my możemy się kiedykolwiek spodziewać rewanżu, bo jednak ta walka...
W MMA zawsze, o każdej porze.
A w boksie?
Ja już w boksie nie walczę od wielu, wielu lat.
Czyli nie ma najmniejszych szans.
MMA, kurwa, no MMA, najbardziej zbliżona formuła do realnej walki. MMA.
Ale Don Kasjo raczej się nie zgodzi na MMA.
No to niech wypierdala, no.
No i krótko i na temat. Dobrze, dziękuję bardzo za wywiad i widzimy się na High League.
Dziękuję. Cześć.
<laughs>